Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku i niedawno do War Thundera zostały dodane dwa pierwsze izraelskie czołgi w izraelskim drzewku, oczywiście pojazdy premiowe, ale już w War Thunderze mieliśmy kilka izraelskich czołgów też w wersji jeden drzewkowej, kilka premiowych i kilka eventowych. No i w najbliższym czasie zajmę się tymi pojazdami, plus oczywiście propozycjami waszymi. I na start zaczniemy od M51 Super Shermana, który jest super, ultra, mega, turbo OP czołgiem. Dlaczego? Ponieważ ludzie mówią, że ma penetrację 400 mm na 6.0, więc musi być OP. A jak bardzo jest OP? Jest tak bardzo OP, że aż Niemiec płacze ze śmiechu, kiedy widzi, jakie ten Sherman robi mu uszkodzenia. Niestety ludzie patrzą na penetrację, a nie zwracają uwagi już na pozostałe rzeczy. I zaraz dokładnie sobie omówimy tego Shermana, a tak samo go ocenimy, ale najpierw warto poznać historię tego pojazdu i znalazłem tutaj całkiem sporo informacji i wybrałem takie najbardziej ciekawe. A więc historia M51 zaczyna się tam, gdzie kończy się ona dla M50. Po zakończeniu operacji Kadesz, czyli kryzysie sueskim w 1956 roku. Arabskie armie kolejny raz były w rozsypce, a ich dywizje pancerne zostały zniszczone, jednak gdy szok minął, Związek Radziecki z wielką przyjemnością wyciągnął do nich pomocną dłoń w zamian za wpływy polityczne. Jednak tym razem Arabowie otrzymali również znacznie bardziej niebezpiecznego zawodnika niż stare T-34, ponieważ dostali czołgi średnie T-54 i później T-55, które totalnie dominowały nad modelem M50. Rosnące wpływy radzieckie i mała produkcja modelu M50, który był już przestarzały, zmusiły Izraelczyków do zwrócenia się kolejny raz o pomoc do Francuzów, którzy opracowali model M51. Był to Sherman ze zmodyfikowaną wieżą, większa wersja T-26, która pierwotnie zawierała działo serii M1 76 mm. Uzbroili go we francuskie działo 105 mm D1508L51, a nie D1504L44, jak błędnie podają niektóre źródła. Na końcu działa zamontowano efektywny hamulec wylotowy. Francuska armata miotała pociskami HIT oraz HE, które leciały z prędkością 900 czy 950 metrów na sekundę. Większość M51 była oparta na podwoziu M4A1, a nieliczne tylko na M4A3. M51 serii Mark I były napędzane amerykańskim silnikiem Continental R975C4 o mocy 420 koni mechanicznych, a Mark II wysokoprężnym Cummins VT8 460 o mocy 460 koni mechanicznych. W M51 zastosowano amerykańskie zawieszenie HVSS oraz krajową automatyczną skrzynię biegów. Uzbrojenie dodatkowe składało się z dwóch karabinów maszynowych Browning 7,62 mm, jednego współosiowego, a drugiego w kadłubie, oraz Browninga 12,7 mm w pozycji przeciwlotniczej na dachu wieży. W drugiej wersji między wojną sześciodniową a wojną Jom Kippur karabin maszynowy z kadłuba został usunięty i czasami montowany w uchwycie przeciwlotniczym i używany przez ładowniczego. W trzeciej wersji M51 zmodyfikowanej w 1975 roku karabin maszynowy 12,7 mm zamontowano nad działem na tym samym wsporniku, na którym wcześniej zamontowany był reflektor, podczas gdy 7,62 zamontowano na uchwycie przeciwlotniczym w pobliżu kopuły dowódcy. Czasem montowano drugiego Browninga 7,62, który był używany przez ładowniczego, w sumie 4 karabiny maszynowe, co znacznie zwiększyło siłę ognia czołgu. W czwartej wersji, podobnie jak w Shotkalu i Magachu, na dachu wieży w przestrzeni pomiędzy kopułą dowódcy a włazem ładowniczego zamocowano moździerz 60 mm, który mógł strzelać amunicją dymną, odłamkową i oświetlającą. Czołg M51 Super Sherman wszedł do służby w 1962 roku i wziął udział w dwóch dużych konfliktach. W wojnie sześciodniowej w 1967 roku, w której wzięło udział 177 Super Shermanów M51 i w wojnie Jom Kippur w 1973, w której wzięło udział 341 Super Shermanów M50 Mark II i Super Shermanów M51. Po wojnie ocalałe M51 były stopniowo wycofywane ze służby i umieszczane w rezerwie. Większość sprzedano do Chile, a niewielką garstkę wysłano do Libanu, by wesprzeć chrześcijańską milicję. Niewielka ich liczba została zmodyfikowana lub użyta do testów, podczas gdy reszta pozostała w rezerwie IDF do początku lat 90., kiedy to zostały całkowicie wycofane ze służby i zezłomowane. W 1979 roku Chile, które było w dobrych stosunkach z Izraelem, kupiło 118 używanych M51, aby ulepszyć swój korpus pancerny i używali ich aż do 2006 roku. Więc Izrael tych Shermanów używał do lat 90., a całkowicie były używane w służbie do 2006 roku, chociaż niektóre informacje mówią, że mogły nawet być użyte do 2017 roku, ale nie ma żadnych potwierdzeń, bardziej są takie spekulacje. Historia poznana, no to teraz pora obejrzeć sobie ten pojazd w grze. Jest to maszyna na czwartej erze, obecnie na klasyfikacji 6.0, możliwe, że pójdzie w górę lub w dół, w zależności jak to będzie z nim wyglądała sytuacja. W podsumowaniu mniej więcej ja wydam swoją opinię na temat, gdzie widzę bardziej ten pojazd. I na początek zajmiemy się opancerzeniem. Jest to po prostu zwykły Sherman, więc pancerz czołowy to jest 63 mm, jedynie tutaj na samym dole mamy 100 mm. Jarzmo ma 100 mm, ale policzki mają 51, da się je łatwo trafić, przez to czołg jest przebijany. Boczny pancerz ma 38 mm, jedynie właśnie wieża tu ma 50, więc niewielkie działo przeciwlotnicze i pojazd jest likwidowany, z tyłu również 38, na dachu kadłuba, a zarazem wieży też nie jest gruby pancerz, na kadłubie 19,5, na wieży 25,5 mm.
Jak wcześniej wspominałem, mamy tutaj armatę 105 mm i pociski kumulacyjne, które mają najpierw penetrację 400 mm pionowy pancerz, w lekko skątowany 346, pod kątem 60 stopni 200 mm i lecą z prędkością obecnie w grze 800 metrów na sekundę, może to później zwiększą. Następnie mamy pociski odłamkowe, gdzie jest 2 kg trotylu, 25 mm penetracji i również lecą z prędkością 800 metrów na sekundę, a tak samo pociski dymne, które już lecą 600 metrów na sekundę. W Shermanie tutaj mamy dwa karabiny maszynowe 7,62, jeden jest sprzężony z działem, drugi znajduje się na dachu i ma pełen obrót 360 stopni. Depresja działa wynosi 8 stopni, elewacja natomiast 20. W zależności od załogi wieża jest obracana z prędkością 16,8 stopnia na sekundę lub 24 stopnie na sekundę. Czas przeładowania tego działa wynosi 9,75 sekundy lub 7,5 sekundy. Sherman waży 40 ton, jest napędzany przez silnik o mocy 460 koni mechanicznych. Po drodze jeździmy 37 km na godzinę, w terenie średnio od 30 do 37 km na godzinę, do tyłu natomiast 4 km na godzinę. W Shermanie mamy zamontowane 4 granaty dymne, 2 po lewej i po prawej stronie wieży i możemy użyć ich raz. Jak widać, wnętrze jest takie samo jak w tradycyjnym Shermanie, czyli przekładnia z przodu, silnik ze zbiornikami paliwa i chłodnicą z tyłu. Na środku pod wieżą jest ogromny magazyn amunicyjny i zawsze mamy kilka pocisków znajdujących się w pierścieniu wieży, jak to jest w Pershingach, i kilka pocisków pod wieżą. Dwóch załogantów znajduje się z przodu w kadłubie, trzech natomiast w wieży. Dominacja na polskiej ziemi na 6-7, po mojej stronie Ameryka, Brytole, Francja, oczywiście Izrael kontra Niemcy, Rosjanie i Japończycy. Ile tak z ciekawości jest Super Shermanów? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 Super Shermanów. Jak wygląda plan? Plan jest taki, że jadę do miasta i nie wiem, co dalej. Poza obroną punktu. Trzeba będzie znaleźć jakieś korzystne miejsce, bo no jednak te hity nie są takie dobre. Chyba coś zmienili w aktualizacji, albo sam nie wiem, nowa maszyna to może być jeszcze niedopracowana, a ten ból jest bardzo dobrze znany. Kurde, już do B wjechało coś. To musi być jakiś lekki, prawdopodobnie szybki pojazd. Aubl, Fiat, co gorsze to może być nawet ten R3. A nie, to F60. Okej. No to se jadę dalej. Jezu. Ja może w tę stronę skręcę, bo ta droga jest ostrzeliwywana, to ja podziękuję. Tam wyślę artylerię. Jedziesz, Shermanie, jedziesz. Oni głównie będą jechali tą drogą, więc może udałoby mi się tak zajechać po cichu, jak na Shermana, od tyłu ich, albo chociaż od boku.
What the hell? Nie, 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 kurde! Szybciej! No nie, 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 szybciej! Kuźwa nie, no! Czy tam jest ten cwaniak? Wycelowałem za wysoko. Najśmieszniejsze jest to, że nim mój pocisk doleci, to on spokojnie sobie odjedzie, bo to jest tak wolny pocisk na taki dystans. Jest, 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 stop, stop, stop. Minimalnie do góry. Ciśnienie, ale na to zasłużył. Puma zdjęta, tutaj Heavy też zdjętym, czyli przejazd na B jest czysty. Trzy super Shermany wjechały na B, strefa jest nasza. Ja się zastanawiam... A, bo ten AD4 wybił już 7. Ale tak ogólnie naprawdę zastanawiam się, jakim kuźwa cudem. Co jakim cudem? Jakim cudem Niemcy przegrali, Rosjanie jednocześnie i Japończycy. Może dlatego, że tych Super Shermanów jest no troszeczkę jednak dużo. I przynajmniej jak jeden członek naszej drużyny przynajmniej zrobi jednego fraga, no to jednak odnosimy jakiś sukces. Wait a second. A to co? O! Shit! Jak pancer. Przekładnia, okej. Minimalnie do góry. Trafiłem amunicję, gość woził naprawdę dużo tej amunicji. A to jest ta rzadsza wersja i on ma naprawdę wielkie magazyny. Więc jej udało się drugiego fraga zrobić. Uda się trzeciego, bo gdzieś tutaj... No dobra, to Sherman. Myślałem, że coś mi tutaj jedzie i już się na mnie gapi. Bo tam na strefie... Wait, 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 wait. Kugel. Za późno. A to już był taki strzał na ślepo, więc było wiadome, że nie trafi. Pan... Nie, Waffentrager. Drzewo? Okej, drzewo. Największy problem.
Ciśnienie. Papierowa jednostka, tradycyjna mechanika. Więc jej 3 fragi. No tutaj typ też ma 3. Ten mnie nie widzi. Nie będę strzelał i z dwójka jedzie. I dalej nie pojedzie, załoga zlikwidowana. Czyli udało się czwartego, chociaż ten akurat się nie spodziewał i dopiero co wyjechał z respa. Serio? Teoretycznie piąty! Ale kurde, jak to się nie przebiło przez Shermana? Kamienna twierdza, dominacja 6-7 przeciwko Niemcom i Rosjanom. Może spróbuję, chociaż trochę źle pojechałem, bo chcę na tutaj tę pozycję sobie wjechać i postrzelać z daleka. Tylko wiadomo, Sherman trochę czasu się przemieszcza, więc dla pewności... Tylko te dymy spadną? Spadły, okej, mam bezpieczny wjazd. Jeśli nic nie wiedzie z tamtej strony albo na tę górkę, powinno być git. Tam już widzę chyba coś płonie, 92. Aha, 44. Gorzej arta. Gorzej, bo to nie chce łatwo umierać. Pewno zaraz dostanę bułę, żeby wychylić się na tę artę. A, ona się schowała, to jeszcze lepiej. Po lewo nic na razie nie ma. Po prawo chwilowo też nie. Aha, 8 piątka. Dobra, pierwszego się udało zlikwidować. No proszę, Pantera. Kurde, podjedź, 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 podjedź. Ten teren taki upierdliwy jest. Okej, to jest akurat fart, bo trafiłem amunicję. Na ślepo trochę. Tam próbują dorwać tę artylerię. No mają problem z jej zabiciem, z tego co widzę. Niedobrze, tutaj jedzie... A już nieważne. Chyba 8 piątka była.
Kolejna 8 piątka. W tej bitwie idzie dobrze. Jeśli tak snajpi się tym Shermanem trochę z daleka, to jest ok. Ale w pierwszej czy w drugiej linii to on ma naprawdę przewalone. A to co? IS-2? IS-2. Działo nowy poszedł. Teraz ono zacznie zwiewać. A nie, typ po prostu wyskoczył. W zasadzie jakby zjechał na dół za tę wyspę, to... Znaczy wyspę. Za tę górkę to już byłby niewidoczny. Ujojoj, te 40... Te 44... Te 34 100. Trochę za wysoko, ale... Dobra, asysta jest. Bulldog go zdjął. Jak są małe czołgi pokroju T-34, Panzer 4, idzie je bez problemu zdjąć na jeden strzał, no bo te czołgi są małe, więc hit łatwo zabije załogę. Ale jak już coś pojawi się dużego pokroju Pantery czy Tygrysa, to już stanowi problem w zabiciu na jeden strzał. O kurde, Pantera. Nie mam tam akurat depresji, więc... Lekki podjazd. Nie, tylko nie to, musiało to się odbić. Ale chyba typ nie zauważył. Jeszcze jeden strzał. Dobra, Pantera zdjęta. Nie, dobrze, Gaja tu jedzie. No seriously? Zerowe uszkodzenie w taki papier. A to co? Kolejna Pantera? Też typie to masz artę. Pantera? O kurde, Jagdtiger. Gaja się schowała. Za nisko. Jagdtiger na szczęście o mnie jeszcze nie wie. Kierowca? I dział nowy.
Dobrze, Gaja zdjęta. Teraz trzeba zdjąć największego kolosa, jaki tutaj jedzie. Chociaż on mi się zaraz schowa. Nieważne, Jagdtiger pokonany. Teraz jak najszybciej się ewakuować. Tamten pojechał zająć strefę, to git. No, obrona strefy nie zawsze polega na tym, że trzeba na niej stać. Wystarczy stać gdzieś na dobrej pozycji, żeby mieć dobre pole widzenia i ochronę. I po prostu likwidować każdego, kto tutaj przyjedzie. Też powiem, że z tą 8-5 to było dużo szczęścia, bo mógł się w zasadzie przebić. Nie, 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 kurde, nie! Is. Szybciej, szybciej, do tyłu jedziesz szybciej. Będzie przestrzał? Jest! Nie ma tak! Coś tutaj jedzie. O kurde, Pantera 2. Aha, ten został zdjęty przez Isa drugiego. No to fajnie. Nie patrz tutaj, jedź sobie spokojnie do przodu, tutaj nic nie ma. O kurde, zobaczył mnie. Ale już nie strzeli. Gorzej, że zdąży zwiać, bo to Pantera 2. Chyba że zaryzykuję i tak jest to porażka, koniec gry. Nie zdążyłem wyjechać, a jeszcze Waffentrager na górce siedział. A więc, moi drodzy, dokładnie sobie podsumujmy Super Shermana. Czy ten pojazd powinien zostać na 6.0, pójść na 5.7, czy pójść na 6.3, czy jak to niektórzy twierdzą, nawet na 6.7. Powiem tak, porównują go niektóre osoby do STA-1 czy Type'a 61. Tamte pojazdy mają nad nim taką przewagę, że są mobilniejsze, mają pół cala, mają hit FS-y, hit FS robi większe uszkodzenia, mają również pociski APCBC, czyli po prostu mogą zone-shotować przeciwnika od boku. Super Sherman ma tylko przestarzałe pociski hit i ja akurat nie pokazałem wszystkich bitew, pokazałem tylko taką średnią i najlepszą, jaka mi się trafiła, a większość bitew to jest tak, jak pokazałem na wstępie. Trafienia prawie za zero, strzał w amunicję za zero, strzał w załogę, gdzie jeden załogant przyjmuje, drugi w ogóle nic nie otrzymuje. Ten Sherman ma tylko dobry pancerz przedni na lekko kalibrowe działka, 7.5 już pancer 4 wystarcza, by go przebić od frontu. Nawet chyba 7.6 T34 by wystarczyła. Z każdej innej strony jest całkowicie papierem, samoloty go koszą, małe działa przeciwlotniczego koszą.
To się ledwo porusza, można powiedzieć, że jeździ podobnie jak Jumbo, a nie ma takiego pancerza. To tylko ma penetrację. Według mnie ten Sherman powinien zostać na 6-0, nie powinien iść ani w dół, ani w górę. Jeśli już ostatecznie musi iść w górę, to 6-3 jest całkowitym maksimum, bo on da radę walczyć przeciwko pojazdom na 7-7, bez problemu je przebije, ale mówię, hit jakoś kiepsko się u niego sprawuje. Porównując nawet Super Shermana do MX-30, no to MX-30 ma większe kąty, szybciej ładuje i jest o wiele mobilniejszym czołgiem. Gdyby ten Sherman chociaż był mobilny, no to jeszcze okej, a wiele jest takich akcji, gdzie ja od boku spotkam Panterę, Pantera po prostu obróci samą wieżę o 90 stopni w moją stronę, a ja nie zdążę obrócić się całym czołgiem w lewo. No i moim zdaniem powinien jednak zostać na 6-0, no bo penetracja to nie jest wszystko. Tak samo jakby powiedzieć, że jakiś czołg ma pocisk podkalibrowy o penetracji 400 mm, ale co z tego, skoro ma duże problemy w zabijaniu wrogów. I czy warto tego Shermana zakupić? Na razie nie, ponieważ to jak wiadomo drzewko izraelskie jest dosłownie puste, jedyne co mamy to dwa czołgi premiowe. A czy później warto go sobie zakupić? Po pierwsze, czy zostanie na tym BR-ze? Jeśli zostanie, powiedzmy, że średnio. Jeśli poprawią pociski kumulacyjne i będzie o wiele łatwiej zabijał, wtedy tak. Jeśli pójdzie klasyfikację niżej, też tak. Jeśli pójdzie klasyfikację wyżej, bez zmiany tych pocisków, raczej bym go odradzał. Chyba bardziej opłacalne będzie zakupienie Merkawy, bo zarazem wyższa era i większa efektywność w likwidowaniu wrogów mimo braku pancerza. Ale Merkawą zajmiemy się w następnym odcinku, a tak to dajcie znać, co wy myślicie o tym Super Shermanie, który izraelski czołg chcielibyście zobaczyć w najbliższym czasie. I dajcie znać, czy taki szczegółowy opis pojazdu wam się spodobał i głównie te opisy będą pojawiały się przy pojazdach premium po to, żeby odcinki pojawiały się trochę częściej. No i koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, to bardzo pomaga w rozwijaniu kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie.